Witam brygadę detektywów u analityków tajemnic Gotham.
Jednym słowem, rety.
Niektórych analityków już poznaliście.
Smak czekoladowy?
Tak.
Mniam.
A to jest Question, specjalista od teorii spiskowych.
Rety, co mu się stało z twarzą?
Nie mogę tego zdradzić.
Nic nie szkodzi, nie trzeba.
Nasza ekspertka od kryminologii metahumanistycznej, Czarny...
Kanarek! Jestem pani wielkim fanem, serdecznym.
Żadnych autografów, chłopcze.
Moi drodzy, siadajcie proszę.
Sorki. Miejsce zajęte. Widzisz, co zrobiłem? Przyjąłem taką samą postać jak krzesło.
Jak mogłem zapomnieć o Plasticmanie?
Mógłbyś się ogarnąć, goście przyszli.
Jak zamierzałem powiedzieć, ilekroć którykolwiek z nas ma szczególnie trudną zagadkę, prezentuję ją grupie.
A mówiąc o zagadkach, mamy tradycję, że nowi członkowie wybierają sprawę do rozwiązania.
Szuflady z papierami? Nie za bardzo oldschoolowe?
Same nierozwiązane sprawy. Każdy ma swoją szufladę. Ta jest Plasticmana.
Ja lubię pozbierać kubkę i rozwiązać wszystkie naraz.
Słuchaj, jeśli będziemy siedzieć cicho, ten fantom na pewno nas nie... Piesku, mówiłem cicho.
To nie ja.
Jeżeli nie szczekałeś ty, to kto?
Widzisz? To jest... To super pies!
To było szybkie.
To był Krypto.
Krypto?
No, super pies.
Wiedziałem.
Tak, najlepszy przyjaciel Supermana. Posiada wiele tych samych mocy i umiejętności, a także słabości, co człowiek ze stali. Musiał się tu ostać, kiedy Liga zniknęła. Ciekawe, kto go karmił.
Coś mi się wydaje, że nikt.
Jej, prawdziwy superbohaterski pies.
Kto jest dobrym superpieskiem? Jaki dobry superpiesek!
Lepiej uważaj. Kryptońskie pchły mają ostre metalowe pazury i mogą żyć setki ziemskich lat.
<laughs> Lodówka Sprawiedliwości opróżniona w piątki.
O, tęskni za Supermanem.
O, witaj w klubie. Zawsze za nim tęsknię, gdy zgniatam puszkę.
Dobra, koniec tych wygłupów. Musimy szukać poszlak.
Aha, smaczny pomysł. Na tablicy informacyjnej widziałem słowo kuchnia. Scooby i ja...
I Krypto.
Właśnie, Scooby, ja i nasz ochroniarz Krypto zaczniemy węszyć tam. Ej, patrzcie! O, coś zostało! Hej, a drugie przykleiło mi się do buta. Mam szczęście. Idziemy, chłopaki. Słuchajcie, jak będziecie grzeczni, może się nawet z wami podzielę tym łupem.
Jednak Batman miał rację. Było tu nie wchodzić. Odważnie to przyznaję.
Tak, odważnie.
Scooby.
Kiedy pies jest zmieszany?
Gdy jest mieszańcem. <laughs> Przyszedłem pogadać, Zagadka. Wiem, że pracowałeś z profesorem Milo tuż przed wypadkiem.
Długo kombinowałeś, ale zanim odpowiem na twoje pytania, odpowiedz na moje. Gdy wypowiesz me imię, ja znikam. Czym jestem?
Ja wiem, cykorem.
Znikamy!
Odpowiedź brzmi ciszą.
Uuu, nie głupie, dziewczę. Ciszą istotnie.
Wiejemy stąd z wrzaskiem!
Koniec twojej ciszy, Zagadka. Jak się spiknąłeś z Milem i Szkarłatem? Co się stało owej feralnej nocy?
Zaraz po szkole byłem genialnym łotrem, niedoświadczonym i jeszcze nie rozpracowałem, jak działają superłotrzy.
Więc wymyśliłeś sobie pseudo i dołączyłeś do gangu profesora Mila.
Namówiłem dość łatwowiernego Lea Szkarłata, by do mnie dołączył.
Maszyna nie była gotowa. To był tak samo wasz błąd, jak profesora Milo.
To nie ja skrewiłem podczas ratunku biednego naukowca. Dziękuję, że ocaliłeś mnie. Serdeczne dzięki, Batmanie. <laughs>
Dosyć! Szkarłatny płaszcz! Kim on jest?
Być może to los. Nie uratowałeś życia Lea, a on przyszedł po twoje. I zostawiam wam ostatnią zagadkę. Co jest czarne, białe i czerwone jednocześnie?
Przecież to proste. Gazeta!
Źle! Odpowiedź, miły Batmanie, to ostatnia rzecz, jaką zobaczysz. Czerń jego cienia, jego biała, gorąca furia i spadający czerwony całun twej zagłady! <laughs>
Nic nie wskuramy.
Nie miej mnie za największego potwora. Znajdziesz jego szczątki, rękaw jego fartucha pogrzebany na cmentarzu Arkham, na terenie tegoż właśnie azylu.
Idziemy.
Tu jesteście.
Macie spóźnienie.
Nieważne, wciąż mamy dostatecznie dużo czasu, żeby zwiedzić calutki park. Na imię mi Norville i będę waszym przewodnikiem. Przewodnik to ktoś, kto przewodzi, nie zawodzi i stąd nazwa się wywodzi. Nie ma pytań? Subcio, zaczynajmy. Dziękuję, przewodniku Skubercie. T-shirty nosicie nie tylko dlatego, że są modne, ale także po to, byśmy wiedzieli, że liczba klientów kończących wycieczkę jest taka sama, jak liczba klientów ją rozpoczynających. Bez obaw nigdy nie zgubiliśmy więcej niż 2-3 gości. <laughs> Co za urocza grupa. Dobrze, t-shirty mamy, a zatem jesteśmy gotowi, aby ruszyć na spacer po tych historycznych terenach w ten jakże słoneczny dzień. Ale najpierw proponuję schłodzić się łyczkiem przepysznej lokalnej gazowanej wody mineralnej.
Nie ruszać się!
Nawadniać się trzeba, panie i panowie, to zdrowe dla duszy i dla skóry. Jutro nam podziękujecie, zwłaszcza ten blady, przystojny jegomość z promiennym uśmiechem.
On chyba mówi o tobie.
Proszę za nami. Zwiedzanie rozpoczniemy od naszych osławionych parkowych zbiorników na ścieki, które znajdują się za tamtymi śmietnikami. Idziemy, idziemy! Tak, widoki są powalające. Nie krępujcie się i uwieczniajcie wspomnienia. Pamiętajcie, żeby koniecznie oznaczyć swoje fotki hashtagiem tanie zwiedzanie. Jeszcze chwilka, pomożemy znaleźć odpowiednie światło.
O, znacznie lepiej.
To ich na chwilę zatrzyma, co nie, piesku?
Tak.
Jak naprawa, Krypto, mój brachu?
Velma!
Scooby, Kudłaty, nic wam nie jest? Słyszeliśmy hałasy.
Symulator holograficzny. Widzisz? Dokładnie o takiej atrakcji ci mówiłem.
Czy jest miejsce w tej szalonej gonitwie dla arcymistrza oszustwa?
Czy to jest Joker?
I pingwin.
Nie mamy żadnych szans! Nie uciekniemy superpotężnym herosom i zbirom wehikułem tajemnic!
Nie musimy! Wskakujcie do auta, osłaniam was!
Czy on nam kazał skakać?
Z jadącego wozu?
Prosto do jadącego wozu?
O nie!
Ale zabawa! No dalej, skaczcie! Kolejny wehikuł tajemnic na straty.
There's so much in life to make you jump out of your skin. Every year there's more to fear till life starts looking grim.
There's no need to scramble.
Nothing you can handle.
You're the best example.
When you show the world what it's like to be brave. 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 You're no zero, you're a hero when you face your fear. A cemetery's ordinary monsters disappear. There's no need to scramble.
Nothing you can't handle.
You're the best example.
No one holds a candle.
Nothing you can't take on.
When you face 'em straight on.
Get that hero cape on. It's time to show the world what it's like to be brave. What it's like to be brave. What it's like to be brave. What it's like to be There's no need to scramble. Nothing you can't handle. You're the best example. When you show the world what it's like to be brave. What it's like to be brave. What it's like to be brave. What it's like to be brave.